Nieprzypadkowo jest takie wyrażenie jak zabijanie czasu, a więc czas żyje i można go zabić. Nasze życie jest związane z czasem. Są tygodnie, kiedy kobieta jest w ciąży, kiedy się dziecko rodzi, to rodzice liczą jego dni, tygodnie, później miesiące, a potem lata. I kiedy człowiek przeżył wiele lat, to jest bardzo dumny z tego, naliczył tam sobie osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto lat. A kiedy umiera, to mówi: nastał mój czas, albo mój czas się skończył. I w trakcie życia są takie chwile, kiedy się nudzimy i wtedy pojawia się pojęcie zabijania czasu. W czasie nudy. Nuda to bardzo takie przykre, nieprzyjemne, destruktywne uczucie, kiedy nie wiemy, co ze sobą zrobić. Taka uczucie pustki i, i, i to może doprowadzić do jakiejś depresji, niechęci do życia, czy może nawet samobójstwa. I w, w czasie tej nudy ludzie zabijają czas, robiąc, wyszukując jakieś bardzo szybko zajęcia dla siebie, żeby to życie stało się ciekawe, chociaż na chwilę. A jeśli nie mają za dużego wyboru, pomysłów, to robią głupie rzeczy. Na przykład mogą się napić, używać narkotyki, co bardzo szybko zmienia ich stan. Życie staje się kolorowe, piękne, ciekawe na jakiś czas. Zabijanie czasu jest tak naprawdę zabijaniem życia. Jest to szkodliwe. Tacy ludzie chorują, cierpią, się męczą, żyją krócej. Ale jest y, przeciwieństwo. Są ludzie, którzy y, planują swoje życie. Oni się nie nudzą, ponieważ mają na każdy dzień zaplanowane, za, y, zaplanowane, co będą robili, o której będą robili. Osiągają jakieś cele. Tacy ludzie są zafascynowani życiem, zaciekawieni rezultatami, tym, co ich spotka. Te, są pełni entuzjazmu, żyją życiem z dużej litery. Są szczęśliwi, zdrowsi i żyją dłużej. Ale to dlatego, że nie, nie pojawia się w ich życiu nuda. Oni planują. Nie ma takich sytuacji, że nagle się nudzą i nie wiedzą, co ze sobą zrobić. A więc nie dopuszczajmy do tego, żeby zabijać czas. Planujmy, osiągajmy cele, bądźmy zafascynowani życiem. Żyjmy tak, żeby nasze życie było pełne entuzjazmu, żebyśmy czerpali satysfakcję z każdego dnia. A do tego trzeba planować, trzeba mieć cele.